Jesteśmy w Puławach przed galą Czas Weryfikacji. Mariusz Grabowski jest z nami, szef Tymex Boxing Promotion. Mariusz, dla kogo to będzie czas weryfikacji, jak myślisz?
Witam serdecznie. Ja myślę, że dla zawodników, na pewno nie dla mnie, bo, bo ja myślę, że swoją <laughs> osobą tylko wspieram boks i myślę, że kibice, którzy chcą oglądać boks w Polsce, muszą w jakiś tam sposób też to doceniać. Dlatego, dlatego dzisiaj każdy sponsor i każdy organizator, kto organizuje galę boksu zawodowego, musi po prostu być doceniony i myślę, że, że tutaj ta, ten czas weryfikacji nadchodzi. Przede wszystkim, żartuję, ale przede wszystkim dla tych zawodników, którzy dzisiaj, inaczej jutro będą walczyć w jednych z głównych walk wieczoru, bo wiadomo, Stanisław Gibadło czy, czy Tomek Nowicki to jest takie być, być albo nie być dla tych zawodników. Jeśli marzą, marzą o jakiejś większej przygodzie i jakiejś karierze, to na pewno, na pewno jeden z nich musi, musi wygrać i po-, muszą się pokazać z dobrej strony. Na pewno, na pewno walka Dekysa z Leśniakiem, to, to też yy, trafione, trafiona nazwa, czas weryfikacji, bo Michał Leśniak miał lepsze, gorsze walki, ale jeśli, jeśli też coś, coś chce jeszcze w boksie osiągnąć i chce coś zrobić, to na pewno, na pewno tą walkę musi wygrać. Zobaczymy, na pewno Dekys jest zawodnikiem, który pokonał bodajże czterech Polaków. Myślę, że tutaj Leśniak będzie chciał ich, ich pomścić. No i zobaczymy, to się wszystko okaże jutro. I myślę, że ta walka i ta gala naprawdę zapowiada się przyjemnie.
Nowicki, Gibadło, wspomniałeś o tym pojedynku, to jest pojedynek dwóch twoich zawodników. W ostatnim czasie coraz, coraz częściej dochodzi do, do, do starć zawodników z danej grupy, ale nie jest to jeszcze taki proceder, że tak powiem, normalny dla, dla kibiców boksu w Polsce. Dlaczego zdecydowałeś się na, na te starcie właśnie?
Wiesz co, bo ja myślę, żeby, żeby przyciągać kibiców do boksu, żeby nie tylko patrzeć, żeby komuś w jakiś tam sposób dopiec czy, czy dokuczyć, tylko po prostu jeśli dobro boksu, to tylko właśnie takie, takie walki, w jakiś tam sposób pomoc i oglądanie, bo, bo ja powiem szczerze, powiem szczerze, że innymi walkami nic nie zrobimy. I ja myślę, że dobrze, że funkcjonujemy, jesteśmy i myślę, że razem z M B Promotion i z Queensberry Polska jesteśmy taką siłą, która po prostu w tym polskim boksie też coś znaczy i dlatego, dlatego chcemy te walki robić jak najlepsze, bo, bo widzieliśmy, jak to wcześniej było i myślę, że w każdej dyscyplinie czy w każdej organizacji, czy federacji konkurencja jest naprawdę dobra i jeśli by tej konkurencji nie było, to myślę, że żebyśmy mieli walki takie, jak mieliśmy kiedyś, że po prostu wchodził zawodnik do ringu i się przewracał już przed wejściem. Dlatego myślę, że tutaj, tutaj ta, takie złożenie i takie pojedynki bardziej można powiedzieć między grupami, czy nie między grupami, tylko takie braterskie. Myślę, że tutaj będą na pewno wiele wnosić i myślę, że takich, takich tych pojedynków będzie coraz więcej, bo, bo jeśli, jeśli chcemy coś, coś osiągnąć i jeszcze dalej, dalej wzbudzać to zainteresowanie i żeby kibice nas oglądali, to musimy to robić.
No właśnie, wspomniałeś, że takich pojedynków może być więcej. Możesz zdradzić, jakie braterskie starcia chodzą ci jeszcze po głowie w niedalekiej przyszłości?
Ja powiem Ci szczerze, że ja dzisiaj nie chcę, nie chcę wybiegać i nie chcę mówić, jakie, jakie starcia planujemy na, na kolejną, to kolejną galę, no ale ja myślę, że tutaj jest, jest wiele takich starć, czy, czy Augustynik Parzęczewski, czy, czy bodajże yy, Wiktorzak, yy, Augustynik, Ślusarczyk. No myślę, że tutaj tych zawodników i tych zestawień jest bardzo dużo. Tutaj, tutaj nie ma problemu, żeby, żeby tych zestawień nie robić, tylko że mówię, no tutaj wszystko w jakiś tam sposób musi, musi się zgadzać, musi być to zainteresowanie, bo, bo widzimy, bez zainteresowania nic nie zrobimy, a dzisiaj, dzisiaj to trochę boks zawodowy to zainteresowanie stracił i myślę, że, że to przejęły friki, no i nie ukrywajmy, na pewno Gromda, bo, bo wiemy, wiemy dobrze o tym, że, że zainteresowanie i medialne, i, i w przestrzeni internetowej na pewno jest duże, no, dużo większe niż boksem, dlatego musimy do tego doprowadzać, żeby ten boks w jakiś tam sposób wrócił na swój tor.
Wspomniałeś, że, że ty jesteś za tymi braterskimi pojedynkami, a powiedz mi, jak sami pięściarze do tego podchodzą? Trudno było Gibadło i Nowickiego namówić na te starcie, czy, czy je, przyjęli od razu ofertę?
Nie, ja powiedziałem, że, że po prostu, że, że, żeby, żeby walczyć i żeby, żeby wygrywać, żeby się pokazywać jak najlepszej strony, musimy, musimy takie walki organizować. I tutaj nie było żadnego problemu, powiem szczerze, i, i Staszek Gibadło czy, czy Nowicki przyjęli tą walkę bez żadnego problemu, dlatego, dlatego też szacunek dla nich, bo, bo, bo mają okazję się, się jutro pokazać. Wiadomo, że, że pewnie jeden straci więcej, drugi, drugi, drugi trochę zyska, no ale, ale zobaczymy. Myślę, że o, w boksie o tym, o, o to chodzi.
Mariusz, dlaczego tutaj na plakacie nie ma Tymex Boxing Night dwadzieścia trzy? O co to chodzi?
Wiesz co, nie, to nie o to się rozchodzi, bo ja powiem szczerze, że, że, że tak jak powiedziałem wcześniej, każdy sponsor w boksie jest dobry i dla mnie to nie ma znaczenia, czy, czy, czy gala się nazywa Tymex Boxing Night, M B Promotion, czy jakoś, przecież wiesz dobrze o tym, że, że od iluś tam lat współpracujemy ściśle z Mateuszem Borkiem i tutaj nie ma, nie ma żadnego problemu, dlatego myślę, że, że jeśli ktoś chce w jakiś tam sposób dokuczać, ja po prostu nie chcę nikogo i też, też drażnić tym wszystkim, bo, bo, bo mi na tym, na tym tak naprawdę nie zależy. Ja mam, ja mam pieniądze z czego innego, ja wiem, na czym, mam na czym zarabiać i ja myślę, że, że jeśli, jeśli kibice, kibice chcą oglądać dobry boks, to w jakiś tam sposób muszą to szanować i tolerować, a, a tych takich podpowiadaczy dziwnych, którzy, którzy gdzieś tam dokuczają wszystkim po kolei albo myślą, że dokuczają, no to są w wielkim błędzie, dlatego, dlatego ja, ja powiem szczerze, że też się zastanawiałem, żeby, żeby zweryfikować, zweryfikować czasami, czasami tych kibiców, kibiców boksu, to, to, to zrobić galę na, na, na własnej platformie i płatną. Wtedy byśmy zobaczyli, ile kibiców boksu w Polsce tak naprawdę jest takich stricte, którzy po prostu ten boks śledzą. Ale, ale powiem szczerze, na, na tą chwilę nie planuję, dlatego, dlatego, dlatego jedziemy, jedziemy dalej. Tutaj myślę, że, że jeśli chodzi o, o nazwę, to mi nie przeszkadza i nie ma żadnego problemu.
Ty lubisz grać w otwarte karty, jakbyś zrobił tę jutrzejszą galę w pay-per-view, to myślisz, ilu polskich kibiców by to wykupiło?
Eee, pomidor.
To Mariusz, jeszcze jedno pytanie. Kilka dni temu Marek Szkolnikowski na Twitterze napisał, że, że nie przedłuża z wami umowy. Kibiców wielu pytało na Twitterze, co dalej w takim razie z Tymeksem w telewizji polskiej. Czy możesz coś na dzisiaj powiedzieć, jak, jak to ty widzisz dalej?
Wiesz co, ja tak jak powiedziałem, że ja, my współpracujemy z Mateuszem Borkiem z Queensberry Polska i tutaj myślę, że, że nie ma żadnego problemu. Ja myślę, że tutaj żaden zawodnik z Tymexu nie ma, nie ma zakazu w T V P Sport, dlatego, dlatego myślę, że to jest taka zbędna, zbędna dyskusja. Ja, ja tak jak powiedziałem, nie chcę, nie chcę po prostu nikogo urażać i ja nie muszę, nie muszę gal nazywać Tymex Boxing, Boxing Night, bo, bo, bo nie tędy droga i tyle. No. Nie wyobrażasz sobie dzisiaj, żeby, żeby polski boks funkcjonował bez zawodników Tymexu, tym bardziej Queensberry Polska i M B Promotion, dlatego myślę, że tutaj to, to dalsze tłumaczenie jest zbędne.
To Mariusz, na koniec, drugiego grudnia, polskie Sin City, pionki, Balboa Goat, drugi półfinał. Yy, Powiedz mi, jak idą przygotowania, czy szykujecie coś ekstra poza tym pojedynkiem jeszcze?
Powiem szczerze, <clears throat> powiem szczerze, że musimy to w jakiś sposób też przeformatować, bo, bo drugiego grudnia, no to wiadomo, wielkie wydarzenie, drugi półfinał Balboa Goat i myślę, że tutaj będzie się działo, ale też nie ukrywam, że mamy sporo nowych twarzy, sporo zawodników do, do super fightów i, i, i teraz, teraz trzeba, trzeba to w jakiś sposób przeformatować, żeby, żeby zrobić tak, żeby ci zawodnicy później, którzy będą walczyć o pas, już nie, nie czekali tak długo, tylko, tylko w jakiś tam sposób y, tych zawodników im, im dostarczać i żeby, żeby to nie było, że, że regulamin Gromdy się zmienia, to zastanawiamy się nad zmniejszeniem, zmniejszeniem liczby uczestników i, i robić tylko jeden turniej ośmioosobowy. No ale tak, takie są plany, żeby po prostu po wyłonieniu tego finalisty już walczył później ewentualnie w obronie, czy jako pretendentem, czy zestawiać dwa, dwa finały ze sobą i ten kolejny walczył. Dlatego mówię, tutaj na pewno na Gromdzie, na Gromdzie te zestawienia są ciekawe, myślę, że jest sporo nowych twarzy, no i wszyscy, wszyscy czekamy, bo, bo wiadomo, tak jak Tak jak czekają kibice na Gromdę, to myślę, że ja dawno robiąc boks dziesięć lat, żaden, żaden, żaden kibic tak nie czekał, <laughs> jak, jak czekają na Gromdę, dlatego myślę, że tutaj jest świetnie i czekam na drugiego grudnia.
Kilku byłych zawodników Gromdy, kilku aktualnych, coraz bardziej udziela się, powiem, że tak w świecie freak fightu. Różne, różne historie się wydarzyły w ostatnim czasie. Powiedz mi, jak ty to w ogóle odbierasz? Dlaczego tak się dzieje? Czy, czy oni próbują też gdzie indziej spróbować, nie wiem, wykorzystać swoje pięć minut? Jak to jest?
Wiesz co, ja myślę, że ci niektórzy zawodnicy stracili po prostu głowę, bo myśleli, że myślą, że są celebrytami i, i stąd pewnie takie zachowanie, ale ci zawodnicy też nie wiedzą, że, że jeśli zawodnik czy Gromdy, czy High League'u, czy, czy Fejmu ma umowy, to nigdzie nie zawalczy. Ja myślę, że tutaj trzeba w jakiś tam sposób współpracować z federacją i na siłę i na wydrę nikt nic nie zrobi, bo, bo taki przykład mieliśmy w walce, w walce Gleby z Kubiszynem, bo nie ukrywajmy, że, że tą walkę ja rozmawiałem, ja ją do, do tej walki tak naprawdę doprowadziłem, wyraziłem na nią chęć i tylko trzeba było spełnić jeden element, żeby, żeby po prostu Gleba zawalczył z Kubiszynem. Gleba, Gleba myślał co innego, no to widzieliśmy, co się dzieje. Dlatego, dlatego Gleba, Gleba szuka, szuka poklasku, szuka fejmu. Fejmu. Myślę, że, że ta błędna droga, widzieliśmy dzisiaj też, co się dzieje w internecie i jakie opinie o Glebie. Myślę, że stracił dużo, dużo szacunku u kibiców, no ale myślę, że to jest, to jest jego życie, Jego, jego, jego wybór, on, on musi po prostu zrozumieć, tym bardziej, że, tym bardziej, że jest pierwszym finalistą. Teraz wyłaniamy na jedenastce kolejnego, kolejnego finalistę, półfinalistę do, do walki czy, czy z Glebą, czy zobaczymy, czy, czy po prostu Gleba, Gleba będzie jeszcze funkcjonował. Tutaj ja nie podejmuję żadnych decyzji dzisiaj przed galą drugiego grudnia. Zobaczymy, co się wydarzy drugiego grudnia.
Dzięki, powodzenia jutro, powodzenia drugiego grudnia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.